Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony ScoT.pl. To jest info, że robię intra na zamówienie, tak. Co musicie zrobić, żeby otrzymać ode mnie intro? Musicie dać mi suba, musicie dać lajka pod tym filmem i musicie w komentarzu napisać tak, z jakiej gry ma być intro, lub robię też bez gier, takie zwykłe intro. Jakie napisy mają znajdować się w intrze i jaka muzyczka w intrze też się musi znajdować. Jeśli ktoś nie napisze tych trzech punktów w komentarzu, nie otrzyma intra, więc się nie dziwcie, bo ja wszystko to muszę wiedzieć. Ok, i jeszcze w opisie będzie mój Skype, więc tak, tam będę przesyłał intra lub na swój kanał i wy sobie jakoś tam pobierzecie, wy już kombinujecie, nie moja wina. I tak, i intra robię od 1 do 2 dni, bo muszę to ogarnąć, tak, no przecież, bo chyba będę mieć miliony tych zamówień. Nie, nie, żartuję. No i ja się już muszę żegnać z wami, to było króciutkie info i do następnego razu. Cześć!